Hejka, tu Krejzolka. Dzisiaj robimy unboxing pewnej paczuchy, ale haczyk jest taki, że tej paczuchy jeszcze nie ma. W sensie jest, ale trzeba ją odebrać. No i zabiorę was w podróż po moją paczuchę. Tylko po to, aby dobić 8 minut, żeby móc zarabiać z tego filmu. <laughs> Haha, kocham pieniądze. Jak to Krejzolka? Kolejne pieniądze wydane i kolejne pet shopy. Of course. Będę inwestować w ten kanał niczym w kryptowaluty. Teraz lecimy do dziadków. Orlen Paczka, no dobra. No. W ogóle wy wiecie, że Orlen Paczka podrożała? No już nie będzie 5 zł. Już nie, nie, nie. Podrożała i ja już nie zamawiam. Ja już po prostu zbankrutowałam, koniec. Nie będzie więcej pet shopów. Już nie wspieram Orlen Paczki. Nie ma. Ale dziadki będą tęsknić. Twoja stara będzie tęsknić. Nie będę im dawać moich pieniędzy. Dobra, elo mordy, idziemy na spacer. Dorobiłabyś się auta, a nie. Jadą świry, jadą! Kurier porwał. Kurier porwał mi paczkę. Dobra, wróciłam z podróży. To ja ją chciałam porwać pierwsza, a nie kurier. Czemu? Oni to zrobili specjalnie, oni wiedzieli, że ja chcę ją otworzyć w dziwny sposób. No i dupa, tam jest dziura i już drugiej dziury nie zrobię, bo jak zrobię drugą dziurę, to już po psie, to ja chciałam otworzyć pierwsza, a nie kurde, kurier sobie będzie otwierał i zaglądał do mojej paczki. Bo co, bo tam narkotyki mogą być? Nie, nie ma. Ja nie zamawiam narkotyków. Ja wiem, kto w polskim community bierze narkotyki. I to nie ja. Ja wiem, wy wiecie. A teraz otwieramy. Przez tą piękną dziurę na środku paczki nie będę mogła otworzyć jej w taki sposób, jaki chciałam, ale mogę zrobić więcej dziur tym młotkiem. <laughs> Ja dosłownie po prostu. Dobra, młotek mi posłużył jako nożyczki. <laughs> Dobra, let's go. Kolejne sposoby na otworzenie paczki. Dobra, to jest kolejny sposób. Mrał, zrobiłam kałużę. Teraz Sawcia ma bardzo mokre łapcie. <laughs> Jakie błotko. O cholera. Ale chociaż koperta się rozpuściła. Aby otworzyć folię, użyjemy łyżeczki. Sawi do góry nogami jest piękna? Kurde. Mamy to! Dało radę łyżeczką! Dawaj, Sawi, rzuć nią. Dobra, z racji, że ta paczka była w zlewie, to jest teraz tak zimna i mokra. Zobaczmy, jak wygląda pierwsza ofiara losu. No fajna, fajna. Nie powiem, że nie. Wygląda trochę jak taki dzidzia. Ma ten języczek taki i wygląda, jakby była akustyczna. Generalnie to ma jakiś kurde error, bo tak dziwnie siedzi, że ma tak... Widzicie? Tak kurde się giba, jak taka, nie wiem. Co się giba? Co się giba? <laughs> Spoko. Spoko, kotek.
Ty masz rdzę? Ty masz rdzę? Ty nie miałaś na zdjęciach rdzy. Jedna gwiazdka short hair ma rdzę. Dobra, kolejny. To ten od Dalmatyńczyka. Gościa chyba słońce źle potraktowało na plaży. Skóra mu się spaliła. Wiecie, idziecie na plażę opalać się, co nie? Potem zapominacie jakiś, nie wiem, kapelusz czy coś na głowę położyć i tak wyglądacie, jak takie kurde, nie wiem. To zejdzie, przysięgam, będę brązowy. To będzie taka opalenizna, jak ten czerwień zejdzie, że się normalnie będziecie za mną biegać. Wszystkie panie. W ogóle gościu, nie wiem, czy tak powinien mieć, bo generalnie nie mam tego psa. On ma tutaj ma czarne ma. No, mu się chyba noga rozlała. On jest podpisany jakimś chyba długopisem czy czymś. On ma, kurde, chyba długopisem namalowane niektóre elementy na niebiesko. Nos i ucho i chyba łapy jeszcze widziałam. <laughs> Jakby... Ale mu zajebiście głowa lata. Twerk test. Przeszedł. Dobra. No to zostaje. Dobra, i jeszcze taki. Temu już jak fajnie głowa nie lata. Jest to króliczek, którego miałam w dzieciństwie. Ale quick story time. Kiedy Krejzolka była mała, miała taką koleżankę. I jej tak język wychodził. I ona tak lubiła lizać swoją koleżankę. Ale oprócz fetyszy jej koleżanki i młodej Krejzolki, to one się bardzo uwielbiały bawić pet shopami, nie? No i tak w skrócie mówiąc, koleżanka Krejzolki, jak Krejzolka nie patrzyła, bo Krejzolka była zajęta innymi fetyszami, zajebała tego królika. I jakby nie przyznawała się, mówiła: nie, ja tego królika nie mam! Tego królika nigdy na oczy nie widziałam, to jest w ogóle za królik, nie? No a wtedy Krejzolka powiedziała, to jest
Kamerko, ukradłaś mi pet shopa.
A ona powiedziała, nie, nic ci nie ukradłam, nie masz dowodów, nie? No i skończyło się w sumie tak, że ona tak naprawdę po prostu oddała tego królika jakiejś swojej kuzynce czy tam siostrze i tego królika już po prostu nawet nie miała. Więc po co on jej był? Cholera wie, skoro go oddała. No i dziewczynki już nie spełniały swoich fetyszy, po prostu się obraziły na siebie i powiedziały: ty
Elo, kradniesz mi pet shopy, więc no, nie zadajemy się już.
I no. I koleżanka powiedziała na to: spoko, wiesz co, ja nawet nie wiem, po co ci zabrałam tego królika, skoro go oddałam, ale no. I już się nie lizały więcej, już nie było takiej sytuacji. No ale królik do mnie wrócił. Jest tutaj w ogóle ubrudzony czymś, chyba ktoś na niego narzygał. Ma wytarte albo error rzęs, ale mi to nie przeszkadza, bo to w sumie i tak był chłop u mnie. Tak, Krejzolka używa pet shopów, które mają bardzo wielkie rzęsy jako chłopaków. Przeszkadza wam to? Jak wam przeszkadza, to dajcie suba. Ale generalnie króliczek bardzo mi się podoba. W końcu mam karotka w domu, bo on tak się nazywał karot, bo karot to po angielsku, no, marchewka. A marchewka, karot, wiecie, o co chodzi. On jest królikiem, on lubi marchewki. Taki mit. Nawet nie wiem, czy to mit. <laughs> Stereotyp, króliki lubią marchewki. On nie ma rdzy.
Mu wszystko ładnie działa. No spoko, mam teraz karotka, mam taką dziunię i mam takiego spaleńca. Ale tu jest jeszcze surprise! Patrzcie, co ja tutaj jeszcze dostałam, kurde, baby karotka. Czemu ty masz plastelinę wokół szyi? Co jest? O Jezu! Czy ta laska mu próbowała zrobić jakiś, nie wiem, kołnierzyk? Dobra, będę musiała się potem dezynfekować, no bo ja pierdzielę. Tak nie będzie. Co jeżeli to są jakieś chińskie zarazki? Albo jakiś COVID. Dobra, elo, oto nowe moje pet shopy i jeżeli wam się podobają, zostawcie suba, jeżeli nie, no to też zostawcie suba. Możecie proponować imiona w komentarzach. Nie dla karotka, karotek zostaje jako karotek. Ale dla tych obu pięknych oto, no. Proponujcie także imię dla tego małego gnojka. No i ja spadam. I zabieram te, no, do siebie. Do siebie, sio. Do pudła i nigdy więcej nie wychodźcie. Dobra, siema, nara. Idziemy po paczkę. Koło szkoły specjalnie nagrywa, że kurwa idzie po paczkę. Jakbym sama była jakaś specjalna. O dziwo nie pada. I ręka mi się trzęsie, jakbym miała jakiegoś Parkinsona.